Witajcie kochani w kolejnym odcinku z serii Dwa równe skoki. Pozycja, w której dzisiaj się z Państwem witam i w której oddamy dzisiejsze dwa równe skoki, nie jest przypadkowa. Wszak mamy rozmawiać o kulturze pracy w procesie. Dlatego też należąco, na płasko, po to, aby także wizualnie uświadomić sobie, jaka jest siła, jakie jest znaczenie tej relacji, tego odniesienia i wykorzystania procesów w ramach bycia kulturalnym. Skoro o podejściu procesowym mowa, to należy pamiętać, że praktycznie wszystkie normy, czy to norma I S O dziewięć tysięcy jeden, czy norma I S O czternaście tysięcy jeden, czy standard I S O czterdzieści pięć tysięcy jeden, czy również normy branżowe, na przykład standard I A T F dla sektora motoryzacyjnego, nie tylko w odniesieniu do procesów, ale także do ludzi w procesach, szczególnie do audytorów, gdzie audyty procesów są mocowane, czy też standard I S O T S dwadzieścia dwa tysiące sto sześćdziesiąt trzy dla przemysłu taboru szynowego, który mówi o biznesplanie odniesionym do procesów, wreszcie standardy żywnościowe, takie jak B R C czy I F S. One wszystkie, drodzy Państwo, bazują na podejściu procesowym. I są trzy aspekty, które chciałbym, abyśmy dzisiaj uchwycili, zapamiętali i zakodowali, a następnie użytecznie wykorzystywali w ramach podejścia procesowego. Otóż, drodzy Państwo, kultura pracy w procesie to po pierwsze zrozumienie i nieustanne, konsekwentne, powtarzalne rozumienie i stosowanie misji i wizji dla danego procesu. Wszak dany proces realizują ludzie. A skoro o ludziach mowa, to pozostałe dwie kwestie, o których nie wolno zapomnieć, dotyczą świadomości. Po pierwsze, świadomości związanej z tym, abyśmy potrafili misję, wizję, a następnie cele danego procesu przełożyć na spełnienie wymagań, oczywiście szczególnie wymagań klientowskich. I drugi aspekt, także ze świadomością związany, a trzeci, o którym powinniśmy pamiętać, mówiąc o kulturze pracy w procesie, to aspekt świadomości dotyczący prewencji w odniesieniu do czegoś, co powinniśmy i możemy nazywać złą jakością. Złą jakością, czyli taką jakością, w ramach której wymagania i cele nie są przekładane na realne działania. Ta zła jakość to jest brak konsekwencji. Drodzy Państwo, podejście procesowe wymaga tego, abyśmy podchodzili do procesów, do związków przyczynowo-skutkowych, jak ludzie dorośli, jak ludzie odpowiedzialni.
I tej dorosłości, odpowiedzialności, owej kultury w podejściu procesowym serdecznie nam wszystkim życzę. Kultury, która wiąże się także z aspektem, o którym rozmawialiśmy dwa tygodnie temu. Wszak podejście procesowe nie powinno być rozczytywane w oderwaniu od kwestii kultury interakcji z klientem. I tu pozwólcie na jeszcze jedną drobną wzmiankę. Mianowicie zimą poprosiłem Państwa o sugestie dotyczące tego, jakie tematy chcielibyście poruszać w kolejnych spotkaniach z cyklu Dwa równe skoki. Bardzo dziękuję tym osobom, które takie sugestie nadsyłały, zgłaszały, czy to w trakcie rozmów, czy poprzez adresy mailowe, czy poprzez es em esy i inne formy komunikacji. I uśmiechając się szczególnie do tych osób, chciałbym poinformować, że na skrzynkach mailowych tych właśnie osób w dniu dzisiejszym ląduje obiecany prezent. Ci, którzy swoje sugestie zgłaszali, wiedzą doskonale, że taki ruch wykonali, więc możecie Państwo śmiało sprawdzić swoją skrzynkę mailową i odebrać zasłużoną nagrodę, zasłużone podziękowanie za sugestie, które w miesiącach lutym, marcu, kwietniu, jak również w maju, łącznie z dzisiejszym tematem, uwzględniałem w ramach naszych spotkań. Zapraszam również do kolejnego spotkania, które już za dwa tygodnie, kiedy to dwa równe skoki o kulturze pracy w projekcie. Wszystkiego dobrego. Michał Gluska.